Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie ponownie na kanale Zielony Listek. Z tej strony Paulina, jak widzicie z trochę innej perspektywy. Dzisiaj zabieram Was na taką małą przechadzkę po mojej działce z różnymi ujęciami, bo będziemy się tu zajmować różnymi rzeczami. Ja tutaj troszkę będę oczyszczała z trawy właśnie rabatki. Jest to w ogóle pierwsze jakiekolwiek nagranie, które tutaj właśnie na tej działce sobie nagrałam dla Was. Jak widzicie, robota wre, <laughs> sąsiadka bardzo miła, zagadała do mnie. Fajne jest właśnie w działkach ROD, że są zazwyczaj fajni sąsiedzi, z którymi można też się wymienić i roślinami, i się miło przywitać, porozmawiać. Za chwilkę przyjdzie też sąsiadka tam do płota. Tutaj mój synuś też dokazuje, o proszę, całe towarzystwo się <laughs> zeszło, a robota stoi, kochani. Co ja tutaj wyprawiam? Pogaduszki sobie urządziłam. No ale czas się brać do pracy, bo kochani, ja tam właśnie pod tym płotem, gdzie moja miła sąsiadka podeszła porozmawiać, no to oczyściłam sobie taką rabatkę, która jest w zamyśle rabatą bylinową. Będę wam wszystko tutaj opowiadała za chwilkę, oprowadzę was po tej mojej działce. Wiem, że sporo osób czeka na właśnie taki film. Niestety ja ten film, ten materiał, który teraz widzicie, nagrywałam 3 tygodnie temu, więc zobaczycie stan sprzed 3 tygodni. Natomiast dwa kolejne vlogi tygodniowe są już też nagrane i przygotowane do publikacji. Póki co muszę załadować tą trawę z ziemią do taczki. Po tym małym przyspieszeniu mój operator mały przejął kamerę, więc teraz mamy tutaj rzut właśnie na tą rabatkę, którą oczyszczałam. Ona była cała w trawie. Rośnie na niej wiekowy berberys, ten krzew to chyba berberys. No i tutaj słuchajcie, początki jeszcze no sprzed 3 tygodni, jak ja weszłam na tą działkę, to tutaj praktycznie nic nie było. Dostałam od sąsiadki taką funkię, jak tutaj widzicie, podzieliłam sobie je na dwie sadzonki. Tutaj mam taką małą sadzonkę kapustki, która rośnie po drugiej stronie. Też was tam później zabiorę. No i na tej działce głównie królowały tutaj orliki. Piękne orliki, które bardzo mi się podobają. Zaraz do tego orlika wrócimy. A tutaj widzicie na małym przyspieszeniu, no bo nie będziemy przez wszystko przechodzić, tak jak ja sobie czytałam, jako taki typowo początkujący ogrodnik, który nie rozróżnia aksamitki od kocimiętki. No to widzicie, jak ja <laughs> musiałam przeczytać, co gdzie sobie posadzić, posiać. I to, przypominam, był początek maja, także no teraz nie wiem, czy nie byłoby za późno, żeby na przykład goździki z nasion zdążyły zakwitnąć przed pierwszymi przymrozkami, nie wiem tego. Natomiast tutaj mam goździki, mam aksamitkę taką wyższą, bo nigdy takiej nie widziałam i też ją sobie tam gdzieś wysiałam.
Jakaś tam fasola się pojawiła, sałaty, które sobie wysiewałam do donic, a tutaj te bomby kwietne z Legutko i tu też jakaś łąka kwiatowa i fasola Gold Marie. Także taki mały przegląd nasionek, które kupiłam właśnie w Lidlu. I wracamy do tego orlika, on ma takie fioletowe kwiatuszki, tylko mi się coś ostrość nie chce złapać. Te orliki, które widzicie właśnie tam gdzieś w płocie, które sobie rosną albo pod tym krzewem, zostawiam je wszystkie, bo one mi się podobają, ja je chcę mieć na swoich rabatkach, one się rozsiewają jak chwasty. Sąsiadka ogólnie je usuwała, bo myślała, że są chwastami. Tutaj widzicie te rośliny, które pokazywałam Wam w filmie na YouTubie. Jakiś czas temu wrzucony film był właśnie z takimi zakupami moimi, oprócz tych goździków, które upolowałam w Lidlu po 7 zł i właśnie w zamyśle jest to rabata bylinowa, gdzie sobie posadziłam tą żurawkę, łubin i inne rośliny, natomiast chciałam już, żeby coś się tutaj kolorowego zadziało. Łubin już przekwitał 3 tygodnie temu. O, tu jest ta dalia, słuchajcie, ona straciła kwiat dzięki mojemu synusiowi kochanemu, ale w kolejnym vlogu za tydzień zobaczycie, jak się pięknie obsypała kwiatami. Tutaj mam właśnie posiane jakieś roślinki jednoroczne. Chciałabym, żeby coś się tu w końcu zakolorowiło. Stąd też te dwa goździki, które wcześniej widzieliście, o pięknym różowym kolorze. I na razie ta rabatka tak wyglądała na tamten moment i tak dużo pracy mnie to kosztowało, żeby, słuchajcie, całą ją oczyścić z trawy. Pierwsze roślinki sobie już tam posadziłam. Tutaj po prawej stronie rosną dwie piękne krzewuszki, które jeszcze na początku maja przepięknie kwitły i bardzo się cieszę, że uchwyciłam to na kamerze, na pamiątkę. Miło mi jest zobaczyć, jak właśnie one pięknie kwitły, przyjrzeć się tym kwiatom na spokojnie, bo wtedy niestety wszystko się działo za szybko, byliśmy skupieni na porządkach, na remoncie i tak wiecie, mało poświęcałam uwagi, żeby sobie coś tak pooglądać. Jedna krzewuszka właśnie jest tutaj z tej strony, a druga, o tam widzicie szopkę, kawałek domku. No i spójrzcie, tutaj ta działka taka przeznaczona pod uprawy <laughs> roślin. Tu mamy taki fajny krzew, zaraz sobie też do niego przejdziemy. Tutaj mogą być kiedyś posadzone malinki, tam jest porzeczka, aronia. Także jest potencjał w tej działce ogromny, głowa jest pełna pomysłów. Tutaj była kolejna krzewuszka. No i słuchajcie, z tym jeszcze nie wiem, co zrobię. To są konwalie, będę je przesadzać w ogóle. Ta rabatka też była bardzo, bardzo zarośnięta. Tak jak Wam wspominałam, orliki. Zostawiam te malutkie sadzonki wszędzie. Natomiast tak, ta kapusta też mi się podoba. Taki jakiś kapustny rozchodnik. On zostanie również z nami. Te orliki, o to jest akurat sadzonka, która została już usunięta, bo się okazało, że to jest ten taki krzew, który przy furtce rośnie. Tutaj mamy floksa. Tą sadzonkę podarowałam sąsiadce, a tutaj ciąg dalszy orlików, które ze mną zostały. Tu też są orliki, które wykopałam do podzielenia się i tym floksem też się podzieliłam.
bo od sąsiadki dostałam funkię. Tu mamy piękny orlik, taka młodziutka sadzonka. W ogóle mi się listki orlika podobają. Tu jest jakiś większy floks, prawdopodobnie jest to floks. A obok tego floksa on jeszcze nie kwitł, ja nie wiem, jaki on ma kolor. Stąd wykopałam tą sadzonkę, o którą tutaj widzicie. Chciałam ją wyodrębnić, no ale już jej nie ma. Piękne młode listki wypuszcza. O, tutaj jeszcze znalazłam ślimora, fujka, fujka. Temu panu już podziękujemy. Ślimaków mam dużo na działce, także to jest <laughs> nie za ciekawe. Natomiast koło tego floksa rośnie piękna biała piwonia, taka wiecie, rozczapiżone, ma kwiaty piękne i to był właśnie ten moment, kiedy ona zaczynała dopiero kwitnąć, bo to był początek maja. Niestety mi tu słonko prześwietlało, ale ja też się cieszę, że zdążyłam uwiecznić ten moment. Już w końcu nagrałam ten film, żeby nawet sobie na pamiątkę nagrać, słuchajcie, te piękne kwiaty. Jeszcze była niepodparta, w tym momencie ona już jest podparta, podwiązana, żeby się właśnie tak nie kładła. Ale tak jak widzicie po działalności na moim kanale też nie jest łatwo z czasem. Ja po prostu, w sumie my jako cała rodzina bardzo dużo czasu właśnie poświęcaliśmy tej działce, żeby ją troszkę wyprowadzić po poprzednim właścicielu, który wręcz polewał rośliny Roundupem. A dla kontrastu nasz sąsiad ma cały ogród, morze pięknych kwiatków. Tutaj widzicie orliki. Widać, że je lubi. Może kiedyś jeszcze mi ukopię jakąś sadzonkę koloru, którego nie mam, bo orlików jest też, no sporo jest odmian. I pierzaste, i takie pojedyncze, i różne kolorki od ciemnych po jasno-różowe. Gdzie ja teraz Was chcę zabrać? Tutaj widzicie, moja Marianka się zaprzyjaźniła z sąsiadką. Tutaj mamy wannę, czyli to jest taki punkt centralny na Rodosach. I tutaj taki ciekawy krzew. Jeszcze nie wiem, co z nim zrobić. Na razie nie myślę, żeby go wycinać. To mi się tutaj bardzo podoba, jak rośnie przy płotku, taki żywopłotowy krzew, też za bardzo nie znam jeszcze nazwy. I tutaj mamy takie wylane betonowe miejsce na grill. Tutaj sobie rośnie porzeczka z tej strony. Tam po lewo jest jeszcze mały agrest. Tu będą posadzone maliny i jeżyny od rodziców. Tutaj mamy jeżynkę, która już rośnie i kwitnie. Zobaczymy, czy będzie miała owoce. No i dosyć spora aronia. A tam już widzicie piwonie, obok które zostały, taczka z habaziami, które wyrwałam. Tutaj są takie kępki roślin po prawej, widzicie, to te liście muszę wyrwać, bo to strasznie ślimory pod tą chodzą, pod tym siedzą. I tutaj te surfinie, które też widzieliście w odcinku z zakupami z Centrum Ogrodniczego. Moje pierwsze rośliny do ogródka posadziłam w takich dużych donicach. Tutaj są te takie galaksy przecudne, one się teraz mega rozrosły, zobaczycie w kolejnym odcinku. A tutaj ta Supertunia Vista Silverberry, jeszcze tutaj malutka, teraz jest gigantyczna. Wybaczcie, ten taras nie jest do końca jeszcze taki posprzątany, pozamiatany. To były początki. Tu się dział ogromny remont, wywożenie gabarytów z domku. Nie było nawet czasu, żeby pozamiatać.
Raczej skupialiśmy się też na zapewnieniu jakichś atrakcji dla dzieci, ale czas na kawkę i na pizzę się znalazł, jak widzieliście. I tu jeszcze rośnie właśnie taka ogromna wiśnia, która troszkę choruje, ale ona jest fajna, bo zasłania nas tam od bloków, od strony bloków. Po tej stronie chodnika rośnie jeszcze taki jałowiec, też wiekowy, też by go szkoda było wycinać, on fajnie nas zasłania. Także na pewno z nami zostanie, a tam po prawo na niebie jest strona zachodu, także możemy podziwiać zachód, jak się tam wyjdzie właśnie do przodu ogródka. To mnie bardzo cieszy, że jest ta wystawa też zachodnia. No i tydzień później, słuchajcie, tydzień później, jak się przyjęły te rośliny? Czy coś już zaczęło wschodzić? Tutaj są jakieś stare kłącza, które zostawiłam, być może były to jakieś piwonie lub dalie. Bardziej obstawiam piwonie, zobaczymy, co z tego wyrośnie. No nie widać jeszcze, żeby coś wschodziło, ale mamy tutaj zamówienie, super, aha, to będę jeszcze wycinać, co pokazałam palcem. Mamy zamówienie z gospodarstwa ogrodniczego Królik i 3 dzwonki Campanula, te dzwonki Poszarskiego, które będę sadziła też na tą rabatę. A tutaj spójrzcie. Pierwsze zamówienie, które zrobiłam z sąsiadką na pół, daliowe lowe, tam był miks dali, takich ciemnych i jasnych, to są jaskry. Zamówiłam z sąsiadką ze strony Legutko właśnie takie roślinki, jak tu widzicie, lilie. Od niej się trochę od Karoliny zaraziłam liliami, bo ona uwielbia lilie, więc postanowiłam też spróbować jako taki totalny laik. Wiecie, zaczęłam eksperymentować. Tą dalię posadziłam, ale obżarły mi ją ślimaki, albo jeszcze nie wypuściła. To już w kolejnych filmach będziemy aktualizować. Przepiękne mieczyki, które no mamy już połowę czerwca, a są u mnie nieposadzone. To jest skandal. Doradźcie mi w ogóle, czy się opłaca je jeszcze sadzić. Tutaj sobie też taką lilię zamówiłam. Ale zobaczcie, jakie te liliowe cebulki są. No ta może jest ładna, ta się trafiła ładna. Te poprzednie były dosyć biedne. A to dla mojej sąsiadki w podziękowaniu za prezent dla dzieci, który przyniosła. Taki sielskie pastele, taki zestawik. A tutaj mamy super paczkę. O, tu moja skromna osoba. Syn mnie nakręcał teraz, <laughs> więc jak on przejmie kamerę, to robi się czasem ciekawie. I tutaj zobaczcie, zabieram się za jakąś robotę. Ciekawe, co tam wymyśliłam. Zakładam rękawiczki, które też dostałam od sąsiadki, pani Kasi, którą widzieliście przy płocie wcześniej. Aha, coś będę sadzić. Będę sadzić te dzwonki Campanule Poszarskiego. Przepiękne. Ja dostałam na punkcie ich hopla. No, postanowiłam je posadzić, ale one mi zmarniały, wiecie, w gruncie straciły te wszystkie kwiatuszki. Ja je kupiłam na promocji w Lidlu, one były po 18 zł i tak chodziłam, chodziłam za nimi. No nie, nie kupiłam ich na promocji, one były 3 dni po tym, jak je zakupiłam na promocji po 9 zł, a te zakupiłam właśnie normalnie po 17, bo chciałam mieć coś kolorowego już na tej rabatce, tym bardziej, że one podobno są wysoce mrozoodporne i te dzwonki robią takie fajne pierzynki, ładnie się rozrastają.
No i teraz tu będę sadziła 3 sztuki. Pierwsza sztuka wyląduje po tej stronie rabaty właśnie. Po tej stronie rabaty też zaplanowałam piwonie i lilie i dalie. Jakoś to się tam będzie musiało wszystko pomieścić. Wiecie, na początku to się sadzi gęsto, sieje, a później jest problem, no ale zawsze można ewentualnie rozsadzić jakieś rośliny. Sadzę pierwszy dzwoneczek. No tu jeszcze wyglądały nieźle, choć powoli już gubiły te kwiatki. Ale słuchajcie, też miło jest sprzed 3-4 tygodni zobaczyć, o, mam oczywiście moją pomocniczkę, moją córcię. Fajnie jest zobaczyć, jak to tam było wtedy, jak ta rabatka wyglądała, bo teraz jest zupełnie inna. O czym się przekonacie już no, w kolejnych odcinkach z działki. I tu, moi drodzy, ląduje kolejny dzwonek. One się rozrastają, to myślę, że będą tutaj fajny akcent tworzyć, jak tylko się przyjmą, <laughs> zaaklimatyzują. Tam pisaliście mi, że właśnie fajnie te dzwonki odbijają na wiosnę, wypuszczają te dzwoneczki. Ważne po prostu, żeby się zaaklimatyzowały. Aha, tutaj poszedł ten kolejny dzwonek na drugą stronę rabaty. Takie fajne ujęcia. No a teraz przyszedł czas na unboxing, o czym Wam nie wspomniałam na początku filmu, ale myślę, że opis lub też miniatura filmu Wam zdradzą. Zamówiłam super paczkę, dla mnie to jest naprawdę super paczka z gospodarstwa ogrodniczego Królik. Tam wygrali, że wybrałam ich sklep, bo tych sklepów jest mnóstwo, po prostu cenowo fajne promocje. No i jako taki początkujący działkowicz chciałam zaopatrzyć się właśnie w pierwsze cebulki, w pierwsze jakieś tam kłącza, w jakieś nasionka. Tutaj oczywiście mam pomocników w postaci moich dzieciaków. W tej strefie wypoczynkowej sobie otwieramy tą paczkę. Ferwor pracy trwał, więc ja jeszcze mam rękawice założone, ale to nic. I zobaczcie, jakie tu niespodzianki na mnie czekały, co ja tutaj sobie pozamawiałam. Zaczynamy od pierwszej rośliny, którą jest piwonia, prawdopodobnie jest to piwonia. Obróćmy to może, bo nie przeczytam tego. Jest to piwonia chińska, taka właśnie ciemniejsza. Tutaj mamy truskawkę. Jakieś tam dwie odmiany truskawki, jedna mi padła, łącznie 3 truskaweczki do mnie przyszły. Ta jest cherry berry, jakaś taka słodka. Tu dostałam gratis, bardzo miło, biała lilia. Ja tą lilię dałam sąsiadce później, bo ona mi też tam dała Nie agawę, tylko coś tam mi dała. No jedna stokrotka mi się właśnie, jedna truskawka mi się właśnie tam nie przyjęła. Padła mi w międzyczasie. Tu mamy piękną piwonię, taką ciemnoróżową. Chciałabym jeszcze jasno-różową sobie dokupić. I w ogóle tutaj tych piwoni zamówiłam po dwie sztuki. No bo to wiadomo, czasem coś zeżrą ślimory, czasem się coś nie przyjmie. Także mamy tutaj czwartą piwonię, proszę bardzo, dębówka. Te pierzaste mi się bardzo, bardzo podobają. Kwiaty. Moi mali pomocnicy pomagają. Lilia Sorbonne, cudna. Widziałam w netto bardzo podobne po 24 zł. Tutaj mamy kolejną lilię, taką bardzo, bardzo jaśniutką i tu kolejną Starfighter z kropeczkami. W netto po 24, kilka, słuchajcie, kwiatostanów, przepiękna. Dalia, zaczynają się dalie. Taka jaśniutka, tutaj mamy gipsówkę. Gipsówka to nie wiem, czy mi nie rośnie pod jałowcem. Pokażę Wam w przyszłym odcinku, to mi poradzicie. Tu mam, słuchajcie, 50 cebulek mieczyków za 15 zł. No to też tutaj wygrali po prostu tą okazją. Co tam dalej zamówiłam? Wyciągam właśnie tutaj tawułki Arendsa, Andersa, Arendsa. Mieszanka, tam było 5 sztuk, te tawułki już mi pięknie zaczęły rosnąć, także bardzo się cieszę. Mój ukochany przyniósł mi paczkę, którą mi zamówił, kubeczki z cytrynkami. <laughs> Była mała przerwa, słuchajcie. Tutaj mamy jeszcze jaskrę również. Jaskier, czy ja dobrze pamiętam? Czerwony, dobrze pamiętam, czerwone jaskry. Tutaj mamy jaskry mieszanka. Ciekawe, czy mi to wszystko powyrasta. Nie pamiętam, gdzie co już posadziłam. Tyle tego było. Tutaj mamy jeszcze nawozy do truskawek i taki uniwersalny nawóz do roślin, który się tam gdzieś przyda później właśnie po paru tygodniach, jak te rośliny zaczną rosnąć. I widzicie, mamy tutaj jeszcze nasiona, czyli goździki, tutaj mamy krwawnik pospolity różnokolorowy w miksie. Mamy tutaj łubin, bo ja uwielbiam łubin, jak wiecie. Tu jest maciejka, dużo, dużo maciejki. Mamy jaskier peoniowy Janina, który już mi syn podeptał, nie wiem, cokolwiek mi z tego wyjdzie. Zrobił sobie piaskownicę. Zatrwian. Mamy tutaj też takie dzwoneczki. O nie, zapominajka, nie, nie, nie dzwoneczki, tylko nie zapominajki, goździki. Tu są te dzwonki karpackie. One już mi zaczęły wschodzić na jednej z rabatek. Słuchajcie, <laughs> zaryzykowałam z koleusami. Zobaczymy, czy mi jeszcze wyrosną. Powinnam je wysiewać w domu w lutym. Tutaj mamy macierzankę, też zapewne gdzieś wysiana. Aksamitka też znalazła swoje miejsce. No i tutaj ciąg dalszy goździków takich niższych i malwy.
Czy ja dobrze przeczytałam? To jest malwa? Nie, tutaj są malwy, tam były jakieś inne. Tutaj mamy malwy i takie astry chryzantemowe. I spójrzcie, tutaj jeszcze pokażę Wam resztę kącików na działce, bo to nie tylko te rabaty, nie tylko unboxingi. Tutaj przy oknie kuchennym mamy taką donicę drewnianą po poprzednim właścicielu, przy której na razie wisiała truskawka i rosła sobie pelargonia. Tutaj posadzę w tym korytku fasolę. Tutaj już mam powysiewane jakieś roślinki. No i słuchajcie, żeby właśnie zrobić teraz miejsce na te wszystkie piękne rośliny, nasiona i tak dalej, no to widzicie, tutaj już mamy kolejny dzień prac. Paulina siada i zaczyna hakać, ale co ja tam najpierw musiałam zrobić, żeby przehakać? Przekopałam sobie wzdłuż ścieżki, słuchajcie, taką rabatkę. No i teraz oczyszczam ją z trawy, obtrzepuję, żeby zachować jak najwięcej ziemi. I tam po prostu będę wysiewała te jednoroczne goździki, jakieś tam aksamitki sadziła, wiecie. Ta rabata już nabrała kształtu, ja Wam ją pokażę w pełnej okazałości w kolejnym odcinku. Tutaj widzicie mnie na razie, jak dzielnie oczyszczam ją z perzu i z trawy. Nie było to łatwe zadanie. Natomiast wystarczył jeden słoneczny dzień i dało się to wszystko ogarnąć. Następnego dnia właśnie siałam i sadziłam. Dołączyło do mojej kolekcji również kilka roślin, które wykopałam od mojej mamy i kilka tych roślin też wsadziłam na tą rabatę. Całkiem sporo się na niej zmieściło. I teraz Wam jeszcze chcę właśnie dopowiedzieć, że tutaj no właśnie, teraz zauważyłam jeszcze fotele, <laughs> które były prane do domku. To są fotele z odzysku, które udało nam się zdobyć. Trochę je, wiecie, przepraliśmy, teraz się wypalają na słońcu, suszą się, pokrowce są zdjęte, one wylądują później do domku. No i tutaj, jeżeli chodzi właśnie o ten nasz domek, no to tutaj nas bardzo kosztowało dużo pracy, żeby tak po naszemu sobie go wysprzątać, ale jeszcze wiele pracy przed nami, bo do końca tej połowy cieplejszej jesieni chcemy go tam wytynkować i pomalować po swojemu. Z zewnątrz również na tylnej ścianie wymaga renowacji, także tym się będziemy zajmować. Toalety na działce też aktualnie teraz remontujemy. Wszystkie gabaryty, to taka najgorsza czarna robota, jakbym miała tak sięgnąć pamięcią, to właśnie było wywiezienie i wyniesienie tych gabarytów, które tam były, jakieś kanapy, stare fotele, takie wiecie, które przeszły wilgocią, no to wszystko powywoziliśmy. No i takie najgorsze za nami, teraz już możemy rzeźbić taki kształt działki, który właśnie nam się marzy, natomiast będzie to praca Nie na szybcika, czeka nas jeszcze sporo, sporo pracy, dlatego niektóre kąciki nie wyglądają jeszcze tak, jakbym chciała. Tutaj moje dziewczyny, moja córcia z naszą sąsiadką, jednocześnie moją uczennicą, bo uczę ją w przedszkolu angielskiego. Tak się złożyło, że mamy obok siebie działki, zakolegowały się dziewczynki pięknie. Także też fajnie, że mamy takie sąsiedztwo miłe. No czeka nas tutaj dużo pracy i też większość tych kącików też pokażę Wam w kolejnym odcinku, w kolejnym vlogu działkowym, także mam nadzieję, że poczekacie chwilę jeszcze i w weekend wrzucę Wam kolejny film właśnie z działki. Tymczasem pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję, że byliście ze mną podczas tego filmu. Dziękuję za Waszą cierpliwość, za to, że jesteście ze mną. Pamiętajcie o łapce w górę, pamiętajcie o komentarzu. Piszcie wszystko, co Wam przyjdzie na myśl i tym akcentem mówię Wam do zobaczenia. Pa, pa.